Obniżki i podwyżki. Otóż tak, co roku to sprawia problemy i ja postaram się temu zaradzić. Na początku musimy sobie wyobrazić sytuację, zanim przejdziemy do tych majestatycznych spodni. No to wyobraź sobie, że kupujesz telefon. No i idziesz tam, zachodzisz do sklepu, telefon kosztuje 1000 zł, a gościu mówi: dobra, tak na ciebie patrzę, to aż mi się ciebie szkoda robi, masz ten rabat 10%. No to ile zapłacisz? Jeżeli telefon kosztował 1000, a gościu dał ci rabat 10%, no to trzeba wyliczyć 10% tego i wtedy odejmujesz od głównej ceny. 1000 minus 100 to będzie 900. Albo można też robić tak i ja polecam tutaj zdecydowanie ten sposób. Jak mamy obniżkę o 10%, w tym wypadku spodnie, takie piękne, cudowne. Jak masz obniżkę o 10%, to płacisz za 90% ceny. I to trzeba zapamiętać jak amen w pacierzu, że za każdym razem, jak będzie jakaś obniżka, gościu mówi, dobra, 25% masz taniej, no i sobie liczysz, ile zapłacisz. Za każdym razem, jeżeli mamy obniżkę o jakiś tam procent, to znaczy, że płacimy za to 100% minus tą obniżkę. Tak samo tutaj jak napisałem, czyli że 100%, bo coś normalnie kosztuje no 100%, tak? To jest nominalna wartość. Minus ten rabat, czyli ty płacisz za 90% ceny. Zaraz będziemy to przekuwać na normalne zadania, także jak jeszcze czujesz, że takie to dziwne trochę, spokojnie zaraz się rozjaśni. Jeszcze jeden taki przykład. Jeżeli daje ci gościu obniżkę 40%, no to ty zapłacisz za 60% ceny, załóżmy, tych spodni. Ale żeby było jeszcze prościej, to jak kupiłeś sobie Twixa i załóżmy stary ci zjadł, albo kumpel zjadł ci no jedną część, no bo te batony wyglądają mniej więcej tak, tu jest jeden, no i tam jest drugi, nie? No i ktoś ci zjadł tego jednego. No to ile powinien ci oddać? No 50%, połowę. No słuchaj, zżarłeś mi połowę batona, no to oddaj tą połowę, co zjadłeś. No to wiadomo, jest taki scenariusz, jakbyśmy byli takimi naprawdę Żydami, takimi no so much Żydami, ale na potrzeby tego, żeby wytłumaczyć, wydaje mi się, że spoko. Jak ktoś nam zjadł połowę czegoś, to weź mi oddaj też tą połowę, ok? A co w wypadku, gdy mamy podwyżkę o 20%? Wtedy mieliśmy obniżki. Jeszcze raz, od 100% odejmowaliśmy obniżkę i tym samym mamy ile zapłacimy za ile procent ceny. A jeżeli mamy podwyżkę, no to tak jak tu jest napisane, jeżeli ktoś powiedział, dobra, 20% w górę, no to ty płacisz 120% tej ceny głównej, ok? 100% jako podstawa, dodać 20, bo ktoś ci dał 20%, no wyższą tą stawkę i to jest 120%. Jeżeli o 50% analogicznie, 100% dodać 50 i to jest 150%. I teraz już mówię, do czego to się wszystko przyda. Przykładowo, mamy takie zadanie. Po obniżce o 20% za cygańskie laczki z targu zapłacono 360 zł. Ile kosztowały papcie przed obniżką? Możecie napisać, jak się u Was mówi, czy papcie, czy klapki, czy co, bo wiem, że to jest bardzo <laughs> Bardzo dużo jest określeń na tak zwane laczki. W zależności oczywiście od regionu. Dobra, 20% obniżki za laczki, które zapłacono 360 zł. No to jakbym... I tak zrobię. Idziemy tutaj do góry, mamy obniżkę o 20%. Ok, czyli 100% minus 20 to by było 80. No to wracamy. Jak zobaczyliśmy instrukcję, no to ja płacę za 80% ceny, no bo ktoś dał mi 20% rabatu. No to zapiszmy 80% tej ceny nominalnej, 80% x i to daje nam cenę po obniżce, czyli 360 zł. No i teraz co robimy? Fundamentalna wiedza, jaką każdy wypadałoby, żeby posiadł, czyli że zamiana procenta na ułamek, dziesiętny najlepiej, że to będzie 0,8 x i to jest równe 360. No i teraz co? Chcemy się pozbyć tego x-a. Co ja gadam? Chcemy się pozbyć tego, co jest przy x-ie, żeby mieć samego x-a. No to dzielimy to przez 0,8. Czyli x to byłoby równe. Jak dzielimy, no to staramy się już nie zapisywać, że 360 dzielone przez 0,8. No okej, ujdzie, ale tak czy siak wypadałoby to zapisać w postaci ułamka 360 dzielone przez 0,8. No i teraz coś tutaj nie pasuje, no bo dzielimy przez liczbę, która nie jest całkowitą, 0,8, dziwne. Ok, już spieszę z pomocą, to można sobie pomnożyć górę i dół razy 10, wtedy mamy do góry 3600, a tutaj mamy 8. No i teraz, albo mam jakiegoś laga, albo wyjdę na debila, ale chyba to nie wyjdzie liczba całkowita. No bo żadna liczba pomnożona przez 8 nie da 36. Mówię o całkowitej. No dobra, poradzimy sobie z tym. Ja bym to podzielił najpierw przez 4. Jak to podzielimy przez 4 i to przez 4, to będzie do góry byłoby 900, 900, na dole będzie 2. No faktycznie, czyli nie wyszłaby liczba całkowita. To jeszcze raz na 2, to będzie 450 zł. Czyli ktoś przed obniżką by zapłacił 450 zł, po obniżce zapłaci 360. A ile było pytanie, ile kosztowały papcie przed obniżką, no to mamy odpowiedź jak w mordę strzelił 450 zł. Można to robić oczywiście na inne sposoby i wydaje mi się, że w tych kolejnych przykładach zrobimy sobie jakąś inną metodę. Jak ktoś oglądał mój poprzedni film o wyznaczaniu liczby, gdy dany jest procent, to wie, że są trzy metody. Ja akurat preferuję, gdy mamy obniżki i podwyżki takie trochę bardziej skomplikowane, ja wolę tą metodę. Jak coś podeślę, odeślę Cię do tego filmu po zakończeniu tego, bo warto obejrzeć. Jeżeli opanujesz to, to nie powinno być problemu z obniżkami i podwyżkami, bo to jest fakt level wyżej, ale jednak cały czas te metody pozostają niezmienne. No to teraz tak, po obniżce o 10% za Golfa 4 zapłacono 2700 zł. Ile kosztowała ta przyjemność przed obniżką? No to typowa sytuacja, jesteśmy u jakiegoś pana Mirka, który prowadzi komis z samochodami, no i mówi, dobra panie, 2700 i tak już masz 10% taniej, proszę mi dać znać szybko, bo na pana miejsce jest już 5 kolejnych klientów, także radzę się spieszyć. No to dobra, policzmy, ile ten gościu nam dał obniżki, jaka była cena przed w ogóle samą obniżką. No to jak mamy obniżkę 10%, bo jaśnie pan dał nam 10%, to oznacza tyle samo, że my płacimy za 90% ceny tego samochodu. No bo normalnie samochód, no to był 100%, miał 100% wartości, a gość mówi, dobra, taniej masz, 10%, czyli ty płacisz za 90%. Ja wiem, że to powtarzam tyle razy na każdym kroku, ale to jest piekielnie ważne. Bez tego to ani rusz z kolejnymi zadaniami jeszcze trudniejszymi niż te. Także zapiszmy 10% taniej, czyli 90% i to jest właśnie tyle, ile zapłaciliśmy. Płaciliśmy za 90% wartości auta, no i 2700 to również jest 90% wartości auta. No to teraz tak, chcielibyśmy mieć 100%, bo chcemy wiedzieć, ile kosztowała ta przyjemność, taki golfiacz. No to dobra, co bym zrobił? No myślę w sumie, co bym zrobił. Chyba bym to podzielił szczerze przez 9. Jakbym to podzielił przez 9, to miałbym 10% i to jest inaczej 27 przez 9 to jest 3, oddajemy 2 zera, czyli 10% to jest 300. Ja sobie mnożę to teraz razy 10, bo chcę mieć 100%, a nie 10, czyli będzie to 100%, to jest równe dokładnie 3000 złotych. Od razu mówię, można to liczyć na inne sposoby. Nawet mogę się zastanowić się po kwapie i pomyślę, jak to można zrobić inaczej. Czyli tak, po obniżce dobra. No to, że inaczej 90% ceny X daje nam inaczej 2... Oj, coś mi się tablica zepsuła, czemu teraz? Małe cięcie, bo mi tablica zaszwankowała. 90% ceny nominalnej auta daje nam inaczej 2700, czyli można zapisać, że jest to 0,9x, to jest inaczej 2700. Co to ja zapisałem, nie? 2700. Teraz bym to podzielił przez 0,9, czyli x byłby równy 2700 w liczniku, a w mianowniku 0,9. Teraz bym to pomnożył przez 10, górę i dół, żeby nie mieć jakiegoś tam ułamka w mianowniku, czyli byłoby to 2700 z jednym zerem jeszcze, czyli 27 tysięcy dzielone przez 9. No i w sumie no wyszłoby to tyle samo, nie? No bo 27 przez 9 to by było 3 i oddajemy te zera, czyli x byłby równy 3000 zł.
Jak to woli, naprawdę metod jest całkiem sporo, jeszcze można to jedną metodą zrobić, ale już oszczędzę Tobie tych katorg. Dwa sposoby i tak jest spoko. Teraz tak, cena burgera drwala po podwyżce o 20% wynosi 30 zł. Ile kosztował drwal przed podwyżką? No dobra, no to jak wiemy, ceny drwala ustawicznie idą rok do roku w górę. Wynika to przede wszystkim z inflacji. No i takie powiedzmy trochę życiowe zadanie, ale też, no, że tak powiem, no bez przesady. No to tak, po podwyżce o 20%. Jeżeli jest podwyżka o 20%, to my nie płacimy 100%, płacimy 120%. 100% jako podstawa oraz 20% tej podwyżki. No to możemy zapisać, że jest to 120% razy tam jakaś cena i to daje nam 30 zł. Jeszcze raz, cena podstawowa tego przed tą podwyżką razy 120% tej podwyżki daje nam 30 zł po podwyżce. No to zamieńmy 120% jako liczbę, jako ułamek, jako ułamek dziesiętny, 1,2 x. To jest równe nadal 30 zł. No i teraz, no nie zapisujmy nawet tych złotówek, wiadomo, że będzie jednostka, no to są pieniądze. I ja bym to teraz, no, podzielił przez 1,2, czyli to, co nam stoi przy x. Zatem x byłby równy, do góry zapisujemy 30, a na dole 1,2. Patrzymy, hola hola, mi się tu nie podoba, że tutaj jest przecinek. No to mnożymy razy dychę, górę i dół, no to 300 dzielone przez 12. O kurde, ile by to było? Najpierw bym to chyba machnął przez 4. Nie, co ja gadam, przez 3. Przez 3, tak. Czyli, że tutaj będzie 4, a tutaj będzie 1. Czyli mamy już prosto, że 100 zł dzielone przez 4 to będzie inaczej 25 zł. Czy realne? Jak najbardziej, że najpierw kosztował 25 zł, potem podwyżka o 20% i jest to 30 zł. Wyszło, wyszło. Można robić to jeszcze też tą metodą, że a zapiszę, nie będę tego liczył, ale po prostu zapiszę 120% to jest inaczej 30, a my chcemy 100%, wiedzieć ile to kosztowało przed tą podwyżką 20% i to jest x. Wtedy 120x to by było 3000, no i już zaufaj, skreślimy to nawet i już wyjdzie, podzielimy to przez 12, wyjdzie znowu 25. Nie będę już tego liczył, chociaż taki całkiem sporo <laughs> zrobiłem. Ok, kolejne, ostatnie już zadanie. Otóż mamy co? Przez nowe 800+ korepetytorzy podnieśli ceny lekcji o 25% i średnio za godzinę trzeba zapłacić stówę. Ile średnio kosztowały korki przed 800+? Od razu mówię, że będzie to bardzo, bardzo realny scenariusz. Nagrywam to teraz 5 grudnia 2023 i zobaczycie, że moje słowa się spełnią, że te korepetycje pójdą w górę, ale nie będę też tłumaczyć, dlaczego robimy zadanie na obniżki i podwyżki, a nie dlaczego tak się dzieje. No to tak, korepetytorzy podnieśli ceny o 25% i trzeba za godzinę zapłacić stówę, a my chcemy wiedzieć, ile kosztowały korki przed wprowadzeniem tego 800+. Zatem 125%, czyli po tej podwyżce i teraz kosztują stówę, tak? Tak. A my chcemy mieć 100%, czyli tyle, ile normalnie, no <laughs> normalnie jak normalnie, 100 zł za godzinę. Powiem tak, to będzie naprawdę normalna stawka, ale mówię, nie o tym film. 100% to jest x, bo nie wiem, po prostu nie wiem, chcę to wyliczyć, tak? No to po chrześcijańsku na krzyż, czyli że będzie to 125x i to będzie równe 100 razy 100 to będzie, dobra, 100 i jeszcze 2 zera. No to teraz dzielimy to przez to, co stoi przy x, 125, czyli x będzie równy, o kurde, zapiszmy, przez 125. Jedno zero bym zasłonił, bo wiem, że w 1000 zmieści się 8 takich 125, czyli to będzie 8, 1 0, no dziwnie zapisałem, 80 zł. Ok, też pasuje i to jest bardzo realne, że po podwyżce o 25% to będzie kosztowało stówę za godzinę. Także odsyłam do tego filmu tutaj, który tłumaczył to wszystko jeszcze raz, trochę prościej. Ten film widzisz po lewej stronie, a po prawej widzisz playlistę z procentami. Coś tam sobie wybierz. Siemano.